Następne pytanie, jakie zabraliśmy, wzięliśmy pod uwagę, i to było wzięte pod uwagę razem z moim kolegą, profesorem Brownem, który jest ekspertem od aerodynamiki, na jakiej wysokości oraz w jakiej odległości od miejsca znalezienia końcówka skrzydła tego samolotu musiała się oderwać od samego samolotu, aby móc upaść sto jedenaście metrów od brzozy. Zakładamy, że odległość, że to miejsce, które zostało pokazane w poprzedniej prezentacji, jest rzetelne i tak wygląda właśnie ta końcówka skrzydła, która leżała sto jedenaście metrów od tej brzozy. Widzimy, że jest to sześciometrowy odcinek skrzydła. Taki odcinek skrzydła waży około sześćset kilogramów. Jest to dość potężna struktura w samej swojej rzeczy. Z punktu widzenia patrzenia na ten obraz sytuacyjny z góry, chciałbym zwrócić uwagę na linię czarną, która jest linią osi lotu samolotu. Po lewej stronie jest punkt brzozy, gdzie ta brzoza miała odciąć to skrzydło i ten fragment tego skrzydła znalazł się po prawej stronie od lotu osi tego skrzydła. Nie wiem, czy Państwo sobie przypominacie, ale z wyraźnych zdjęć, jakie profesor Nowaczyk pokazał, w tym miejscu jest prawdziwy las, jest, jest zagajnik za tą brzozą. A skrzydło miało się oderwać na wysokości sześciu metrów, czyli gdyby miało przelecieć z tego miejsca tutaj, musiałoby się przebić, przeorać przez ten zagajnik, prze, przelecieć nad tą ulicą i następnie tu jest jakaś polana żółta, która nie, nie jest zarośnięta, trawy, które zostały potem wypalone, pokazane na zdjęciach wypalenia traw i wy, wycięte drzewa w tym miejscu, tak żeby ono, ten, ten fragment skrzydła się znalazł po prawej stronie osi samolotu, na ścianie tego zagajnika, która oryginalnie tutaj rosło. A znowu tą analizę, tak jak mówiłem, braliśmy parametrycznie. Nie będę tutaj tłumaczył dokładnie matematyki, ale są informacje dostępne oczywiście w książkach i na stronach internetowych, o, które tłumaczą, na czym polega opór powietrza, który jest proporcjonalny do prędkości samolotu. Um, Obraz matematyczny został obliczany za pomocą komputera i programu C F X, używającego równania Naviera-Stokesa i przepływu ciągłego. Popatrzmy na reprezentację graficzną. Po lewej stronie na górze widzimy strugi powietrza przepływające wokół skrzydła przed urwaniem się tego skrzydła. Strugi się nie odrywają, jest spokojny przepływ taki, który gwarantuje powstanie siły nośnej i utrzymanie tego samolotu stabilnie. W momencie, kiedy urwiemy to skrzydło, sytuacja diametralnie się zmienia. Widzimy turbulencje na stronie tylnej tego skrzydła. Te turbulencje graficznie reprezentują współczynnik oporu, jaki jest wykreowany przez tę sytuację fizyczną. Z drugiej strony możemy porównać ciśnienia. W sytuacji, kiedy nie ma, kiedy skrzydło nie jest jeszcze oderwane, wysokie ciśnienie jest tylko na krawędzi przedniej, tam gdzie cząsteczki powietrza uderzają prostopadle do powierzchni skrzydła. W momencie, kiedy urwiemy to skrzydło, to ciśnienie przenosi się na całą powierzchnię tego skrzydła. A wiemy, że, powie-, że ciśnienie razy powierzchnia daje siłę, czyli jest to siła oporu. Tak więc te dwa, te dwie sytuacje widzimy, że siła oporu i współczynnik oporu zwiększają się gwałtownie, które to zjawiska fizyczne będą wyhamowywały gwałtownie ruch tego skrzydła. Um, pokażę za chwilę e, trzy symulacje komputerowe. E, rozpoczną się one od lotu niewidzialnego samolotu z widzialnym fragmentem skrzydła po, od lewej strony na prawo i do góry. W pewnym momencie nastąpi oderwanie, będę starał się powiedzieć, w którym to momencie, i lot swo-, swobodny tego fragmentu skrzydła. A, i, i będą trzy symulacje, jedna z lewej strony na prawo, potem druga będzie tak jakbyśmy patrzyli za, za samolotu, czyli będzie leciał z, od dołu do góry i jeszcze raz będzie inna symulacja z lewej strony na prawo. Zobaczmy, jak to wygląda. Czas oczywiście znowu jest bardzo krótki i w tym momencie jest oderwany i widzimy taki ruch chaotyczny tego, tego skrzydła. Ono się obraca, bardzo szybko wyhamowało, wyhamowało swój ruch w pierwszym momencie. Teraz patrząc z tyłu, za samolotu, teraz się oderywa i znowu mamy ten ruch tego skrzydła. Widzimy, że ono potrafi nawet się pionowo ustawić. Oczywiście w ruchu pionowym nie ma żadnego, żadnej siły aerodynamicznej, są wszystkie siły, które hamują ten lot tego fragmentu skrzydła, no i siła grawitacji. I znowu z boku będzie leciał, teraz leci i urwanie tego skrzydła i znowu hamowanie jego, rotacja chaotyczna i lądowanie w sposób taki dość podobny, jak żeśmy widzieli na zdjęciu na samym początku tej analizy. Jeżeli przedstawimy środek, ruch środka ciężkości tego fragmentu lotu w trójwymiarowym, w trójwymiarowej przestrzeni, także kierunek lotu samolotu jest tutaj oznaczony, a kierunek na prawo jest tutaj oznaczony, to co ciekawe widzimy, że po oderwaniu w tym miejscu ta krzywa rzeczywiście pokazuje, że, samolot, że to skrzydło leci w kierunku lotu samolotu, ale również na prawo od swojej osi. Czyli tak to położenie tego skrzydła jest możliwe. Tutaj jeszcze raz przypomnę zdjęcie, które pokazywałem na samym początku. Jeżeli weźmiemy, teraz przyłożymy tą krzywę swobodnego lotu do wysokości sześć i pół metra czy sześć metrów na drzewie, to ta krzywa tłumaczy nam, że skrzydło to powinno uderzyć w ziemię dwanaście metrów od tego drzewa z prędkością prawie stu kilometrów na godzinę. Nie, zosta-, nie, nie, nie było w stanie po pierwsze wyhamować, a po drugie ma tendencję lotu w dół. Wiedząc, że to skrzydło jest sto jedenaście metrów dalej za tym drzewem, możemy przyłożyć to miejsce tej krzywej, aby dać szansę temu skrzydłu przelecieć na prawo te dziesięć czy jedenaście metrów, co jest konieczne, ponieważ skrzydła samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery mają długość dziewiętnaście metrów, także jak oderwiemy sześć metrów, zostaje jeszcze te dwanaście pod kątem wprawdzie i jego grubość kadłuba, także możemy jakimś tam błędem tolerancyjnym prosić o, o to, aby przynajmniej te dziesięć metrów ten, to skrzydło przeleciało na prawo. I w tym wypadku ta krzywa swobodnego lotu mówi nam, że żeby tak mogło się stać, aby to ten fragment wylądował w tym miejscu, gdzie go znaleziono, to musiałby się oderwać na, w odległości prawie siedemdziesiąt metrów za drzewem i przynajmniej na wysokości dwadzieścia sześć metrów ponad gruntem. Um, wtedy wówczas nie, zwolniłby do prędkości czterdzieści trzy kilometry na godzinę i oczywiście uderzył z tą prędkością w ten zagajniczek i tutaj widzimy, te drzewa są pchnięte, połamane, także jeżeli możemy ufać temu zdjęciu, bo y, oczywiście przy tych wszystkich y, elementach, które pan profesor Nowaczyk wskazał, trudno mi nawet powiedzieć, co można, czemu można ufać w tej analizie zrobionej przez M A K i zdjęciom zrobionym przez M A K i dostępnych dla nas wszystkich. No ale niemniej jednak, jeżeli założymy, że to jest prawda, to musiało się to zdarzyć na wysokości dwudziestu sześciu metrów i siedemdziesiąt metrów za drzewem. Jeżeli się przypatrzymy jeszcze raz na górne zdjęcie, na górnym zdjęciu widzimy położenie, ten czerwony punkt jest ten punkt, w którym my przewidujemy oderwanie się fragmentu skrzydła i w tym miejscu jest to o tyle bardziej prawdopodobne, że rzeczywiście jest to już za tym lasem, który był przed tą drogą, a jest to miejsce polany, czyli w tej polanie ten, to skrzydło miałoby szansę przefrunąć, tak jak mówiłem, z tego miejsca prawie dziewiętnaście metrów od osi lotu samolotu na prawą stronę od jego osi. Jeszcze raz się cofniemy. Przepraszam. Popatrzmy teraz na tą linię przerywaną, to jest linia trajektorii pionowej pokazywaną przez M A K. Oni twierdzą, że sytuacja stała się na wysokości sześciu metrów i następnie trajektoria tego samolotu zeszła jeszcze poniżej. Jeżeli tu jest sześć metrów, no to tutaj jest około dwóch metrów. Mówimy o samolocie, który jest, ma jakiś pitch, czyli kąt podniesienia. Mamy wypuszczone jego koła, czyli w tym miejscu to już ten samolot przez ten zagajnik lecąc musiał orać już całym sobą przez ogromną wyrwę w tym zagajniku i nawet dotknąć ziemi, a gdyby tak dotknął ziemi, no to oczywiście już nie mógłby się poderwać. Niemniej jednak w tym wypadku trajektorii M A K-u samolot podrywa się do góry, leci jeszcze potem trochę prosto, a potem podrywa się jeszcze da-, wyżej, tak żeby móc obrócić się do góry nogami i oczywiście upaść i y, y, zabić wszystkich swoich pasażerów. A trajekt-, linia czarna jest to linia wyznaczona przez kolegów y, w Polsce i y, o której mówił profesor Nowaczyk. Tak się złożyło, to była informacja dla mnie wtedy, kiedy myśmy robili nasze obliczenia, to była informacja dla mnie niedostępna, ale ta wysokość również koreluje się świetnie z naszymi, z naszymi symulacjami, około dwadzieścia sześć metrów nad gruntem.
Czyli wnioski do tego pytania: fragment skrzydła samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery M nie mógł urwać się na brzozie i być znalezionym sto jedenaście metrów od brzozy. Obie te analizy są ze, ze sobą spójne. Najbardziej prawdopodobnym miejscem oderwania fragmentu skrzydła jest na wysokości dwadzieścia sześć metrów i siedemdziesiąt metrów za brzozą. Pokażę teraz eksperyment wykonany przez kolegę z Gdańska. I jeszcze raz może uda mi się to cofnąć. Jest to profesor Marek Czachor i rzeczywiście w tym eksperymencie widzimy jego model skrzydła, podobnie jak w naszej symulacji, ma tendencję lecenia do przodu i na prawo z obra-, z obracaniem się wokół dość gwałtownym. Oczywiście nie jest to ta sama prędkość, ta sama wielkość skrzydła, także zostawiamy to na razie do dalszych analiz, ale sama próba jest bardzo mile widziana takiego eksperymentu. Muszę powiedzieć, że ze swoimi kolegami tutaj w Stanach Zjednoczonych rozpoczęliśmy pisanie proposalu, czyli oferty, aby zrobić eksperyment podobny w przyszłości, tylko na większych rozmiarach skrzydeł, no i większych prędkościach. Na tym bym chciał zakończyć i oczekuję oczywiście razem z profesorem Nowaczykiem na pytania. Dziękuję bardzo.